E, zapomniałem mikrofonu. No widać, że ja nie jestem jeszcze obyty w tych wyjazdach, więc ta jakość dźwięku będzie na pewno gorsza, ale na tyle na szczęście nie wieje, żeby nie było mnie totalnie słychać. Tak, jest biało, za tydzień mamy kalendarzową wiosnę, jest biało. Ale w sumie ja nie o tym. Mm, wspaniała droga dojazdowa to była, ta za Staszowem. Nie zapomnę jej nigdy. Dawno nie widziałem na tak krótkim odcinku drogi pięciu wypadków. Czyli auto na dachu, auto na boku, auto zawieszone, crash dwóch aut. Ja to mam chyba na kamerce nawet na samochodzie, więc prawdopodobnie podzielę się tym, co zobaczyłem, bo dawno czegoś takiego nie zobaczyłem. A w skrócie dzień dobry z Kielc. Dawno mnie tu nie było, tak z dwa tygodnie, albo trzy. E, treningi na torze Kielce, tym razem trening stricte driftingowy, trening, który będzie ciekawy, bo będzie, będziemy testować nowe auta z M-Garage, Nissan S czternaście z dwa J Z i B W z L S X-em M dwa, więc czekamy, aż naciągnie reszta Gabardy, jak naciągnie Piotrek Zabrowarny. I zobaczymy, powinno być nawet przyjemnie jak na to, że te warunki nie wyglądają ultra ciekawie tutaj, bo jest biało, ale może nie będzie tak źle, chociaż większość drogi sypało. Dzień dobry, ja nazywam się Krzysztof Klimek. E, briefingu wam nie nagrałem, bo przyszliśmy na briefing i spóźniliśmy się na briefing. Przyszliśmy, jak się skończył. Wszystko się zgadza. Jesteśmy jak zwykle punktualni. Dobra, idziemy na padok, trzeba zmacać maszyny szybko, a potem idziemy e, na tor. Jest o dziwo sucho, jak na te warunki, które są takie, kurwa, nijakie. To jest sucho, a ja na wstępie dziękuję moim partnerom i sponsorom na ten sezon w firmie Lostar, Gitcar, M-Garage Motorsport, C R Turbo, R P, Tigers, gdzie z kodem KlimekZone macie minus pięć procent na opony do driftu oraz Drift Show Podkarpacie, gdzie w Mielcu osiemnastego jest fajny evencik. Polecam zainteresować się. Powoli chyba odchodzi w lamus sezon gruzowy i to dobrze, bo już troszeczkę męczą człowieka te auta treningowe. Poglądałby coś takim solidniejszym koksem. Dobra, z tymi autami troszeczkę popsujemy jeszcze później. E M dwa L S X Turbo Full Profi, auto do wygrywania teoretycznie. E, Nissan S czternaście, tam jest też wszystko oprócz skrzyni, która mogłaby być na przykład sekwencyjna, ale jest Winters, jest dwa J Z, jest zrobiony z osiemset koni. To będzie ciekawy dzień na ciekawe testy. I fajnie, że jest sucho, bo te auta są stworzone do tego, że one potrzebują gripa, one potrzebują trakcji, prędkości i przez to potrzebują suchego asfaltu, żeby wykorzystać to, po co zostały właśnie stworzone, więc dobrze, bo na mokrym byśmy tak się nie wybawili. A tak, no to Zobaczymy, ale istnieje zabawa, że będzie naprawdę dużo fajnych przejazdów i że zobaczymy pierwszy raz te dwie perełeczki w akcji, perełeczki by M Garage Motorsport, czyli potrzebujesz auta w tym stylu? Łukasz ci to ogarnie. Nie na już, bo na już takich rzeczy się nie robi, ale ogarnie ci, co widać po tym, że kolejne dwa auta idą w Polskę. Trochę logistyka się tutaj utrudni, bo dostałem zakaz hulajnóg. Znaczy wszyscy, jest ogólny zakaz hulajnóg. Ja hulajnogę elektryczną dawno temu kupiłem. Właśnie z myślą o Kielcach, o Jastrzębiu, bo ta logistyka tutaj docierania na padok w krótkim czasie będzie zjebana. E, szybka okazja na C O Drive na suchym. Jeździliśmy z Piotrkiem tutaj ostatnio na mokrym, to zobaczymy teraz, jak zabawa wygląda na suchym. Skoro jest okazja, to trzeba korzystać. Bo jest sucho, jest cholernie sucho, jak na to, że... Ej, śnieg stopniał. Dobra, to już prawie nie ma śniegu.
O, o.
Ale w sumie nie wiem czego nawet.
Może opona się rozleciała?
Chyba, że tam mokro gdzieś coś było, wiesz? Takie...
Może.
Nie było to takie, żeby...
Żeby wyspinowało notorycznie, nie.
No.
Może już oponę ścięło w jednym miejscu.
Tak.
Zobaczymy, dziękuję. Fajnie było. Jezus Maria, ta płynność tych, tej pierwszej połowy dnia treningów. Powiem tak, bardzo niepłynny trening, bardzo całe gawno pojeździliśmy w pierwszej części, dlatego za bardzo nagranych przejazdów z pierwszej części nie będzie. Przejechaliśmy sobie OnBoard. Były dwa postoje, nie wiem, po około czterdzieści pięćdziesiąt minut, więc uciekło nam trochę tego czasu. E, zobaczymy, myślę, że w drugiej turze uda się więcej tych przejazdów połapać, bo no ile czasu może się coś wysrywać cały czas coś, a to wahacz ułamany, a to coś tam zdechło. Powiem tak, kontentowo względem ilości przejazdów może to będzie troszeczkę biedniejszy vlog, ale za to troszeczkę pojeździłem sobie na prawym, a tej akcji na torze też nie ma nie wiadomo jakiej, jeżeli chodzi o rozstrzał aut i o to, jaka jest akcja, więc niekoniecznie miałbym czym was katować, a ja nie chcę robić czegoś takiego. Wolę dokumentalnie pokazać wam troszeczkę onboardów. Eee, skończymy jeszcze z Tomkiem Sułkowskim, z Tommy Drifting. Tomka znam już od lat, od lat. I to jest fajny kierowca, który bardzo fajnie operuje kierownicą, fajnie jeździ, więc zobaczycie, jak to wygląda z perspektywy u niego.
No i na koniec jeszcze troszeczkę montażu zjazdu, odrobinkę. Taki dosyć kolejny spokojny wypad po Tychach, taki bez fajerwerków bym powiedział. I niestety bez mikrofonu, mea culpa. Muszę się ogarnąć, ja wypadłem z obiegu trochę. Finito, kończymy jeden z relatywnie takich nudniejszych treningów, ale to się zacznie teraz napędzać. Jak widać, te profikary w końcu wychodzą ze swoich stajni i w końcu zaczyna to działać, więc taka luźna relacja, gdzie mogliście zobaczyć troszeczkę z mojej perspektywy, co byłem w stanie zobaczyć. Nie zawsze te wyjazdy są fajerwerkowe, ja to podkreślam. Nie zawsze jest coś, coś petarda. Eee... Wy, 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 wy. W piątek o godzinie ósmej wyjeżdżamy do Koszalina na finał sezonu D T S. Na tym zakończymy sezon gruzowy. Za tydzień rajd ziemi sanockiej, potem Moto Session w Lublinie, potem trochę przerwy i od maja ruszamy już pełną pizdą, jeżeli chodzi o to, co się będzie działo. Bo na razie to jest jeszcze takie wyjście z uśpienia bardziej bym pod tym względem.
Dear.